Cześć, Natalia Knap z tej strony, ze spaceru porannego w lesie. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić taką myślą, którą zapisałam sobie 2 dni temu, ponieważ jest to cytat mojego dobrego znajomego, za który bardzo dziękuję, bo jest inspiracją do filmu. I on powiedział coś takiego, że w moim grafiku nie ma miejsca dla mnie. Ja mówię, zapiszę, zrobię na ten temat film, bo to jest ważne. <laughs> Jak często w naszych grafikach nie ma miejsca dla nas? Jak często w naszych grafikach zawodowych nie dbamy o siebie? Jak często w naszych grafikach prywatnych stawiamy innych i relacje wyżej niż siebie i swoje ciało. Powiem Wam tak, jako osoba, która pracuje od wielu lat z innymi, nie byłabym w stanie być tak efektywnym i efektownym psychologiem i pomagaczem, gdyby nie to, że w moim miejscu, w moim grafiku jest miejsce dla mnie. Nie byłabym w stanie być z ludźmi, bo po prostu by mnie to dodatkowo jeszcze obciążało. Druga sprawa jest taka, jak chcecie tworzyć i kreować swoje życie, skoro nie ma tam miejsca dla was? I co z tego, że ktoś kiedyś biografię na wasz temat napisze? Jak w tej biografii nie będzie ciebie? Jak ta biografia będzie o kimś i o czymś innym, a ty będziesz tylko jakimś rodzajem pionka w tej biografii? Tak was zostawiam z tą refleksją. Pozdrawiam, dobrego dnia.